Moi drodzy, wszyscy spodziewaliśmy się, że update halloweenowy będzie dopiero w przyszłym tygodniu. Ale całe szczęście, dziękuję Epic. Ten update pojawił się dziś rano. I powiem wam szczerze, jak już widzicie zapewne po tym tle, dzieje się naprawdę mega dużo dziwnych rzeczy. Tegoroczny update halloweenowy nosi nazwę Zemsta Midasa. I faktycznie jest to zemsta, bo jest nowa miejscówka, nowa władza, która już się nie nazywa władza. No i jak co roku są zombiaki, ale te zombiaki nie działają już tak jak kiedyś i w sumie to teraz bardziej są duchy. I moi drodzy, tymi duchami sterujemy my. Po śmierci. Ze zmian usunięto jeszcze ładowanego shotguna, dodali mityczny item, już nie supermoc, a item, czyli miotłę, która w sumie działa tak samo jak Silver Surfer, że możemy sobie polatać troszeczkę. Dodali również cukierki, które przywracają zdrowie, dają wam, wiecie, jakieś tam widzenie przez ściany. Oczywiście nowa rakietnica, jest też kusza z powrotem. Zmian naprawdę jest sporo, a większość z nich, praktycznie wszystkie, w tym odcinku przetestujemy i sami zobaczycie, jak inaczej gra się obecnie. Jak zawsze, jeżeli chcielibyście jutro jakiś super szalony odcinek z tego update'u, no to wiecie co robić. Myślę, że takie dwanaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt sześć łapek będzie super wynikiem. Do tego oczywiście wpiszcie kod iManoyek w nowym halloweenowym sklepie, w którym na przykład można kupić sobie nowego Skull Troopera. Dajcie znać, czy wam się podoba. No i koniecznie strzelcie suba, że wstałem dla was o dziewiątej, idąc spać e, po czwartej, więc e, subik z dzwoneczkiem obowiązkowo. Ja już nie przedłużam, lećmy sprawdzać, co nowego dodali, jak dodali. Zapraszam. Papryk!
To!
Jest nowy bus. Taki Halloween. I jest nowa miejscówka, która nazywa się Ruiny. I tutaj znajduje się. I to jest stara władza. Czy ty już tam byłeś?
Tak, znaczy nie, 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 nie byłem jeszcze.
Nowa władza jest teraz najbardziej popsutym miejscem na świecie i zanim my tam polecimy, wy już tam nigdy nie latajcie. To jest taki mój tip. A są tam nowy, nowy boss jest Midas, który chce zemstę. Nie mam mgły w su- A, bo ona idzie tak, no nie wiem, długo idzie ta mgła.
Idzie z boków, no.
E, są też boty nowe, które mają wyrzutnie rakiet i jest jeszcze jeden pa mały trik, który zaraz pewnie ginąc wam pokażę.
I złoty jest ten.
Dobra, lecę tutaj po tego shotguna, ale to się źle skończy.
A, ja dostałem R P G już.
Ja też.
O, chłop ma pistolet u mnie. Zabiłem jednego.
Dobra, u mnie jeden leży, ale... Ja też leżę!
Kurde, nie wiem, czy jest sens go bijać.
Ja też leżę, Papryk!
<laughs> Ty, zabiłem dwójkę!
Ale...
Ale jestem O P.
Ale to jeszcze nie jest koniec, widzowie, bo...
Nie ma twojej karty.
Ja w tym momencie staję się cieniem.
Zabiłem kolejną dwójkę.
To nie jest glitch, co tu się dzieje. Ja jestem duchem. I jako duch muszę pokonać moich kolegów, koleżanki i wszystkich na mapie. Papryk, idę cię pokonać.
Nie, proszę, ja mam piętnaście życia.
Co ty na to? Dobra, to po prostu nie strzelaj, jak mnie zobaczysz, okej?
Ale nie ma twojej karty, to jest creepy straszne.
No, czyli nie można odradzać kolegów, którzy są duchami. Jeszcze nie wiemy, czy te duchy są na całej mapie, czy tylko i wyłącznie...
Ja się tu bunkruję, ale...
Zabiłem typa!
Zaraz mi tu...
<laughs> Dobra, ja już typa jednego pokonałem jako duszek, więc pokczam.
<laughs> No, No hopę, to jest...
Padłeś? No nie da się!
Nie da się.
Zobaczcie, w tym momencie jest dwadzieścia duchów i te duchy są tylko i wyłącznie tutaj i są mega mocne, jak widzicie, tutaj cały czas każdy umiera. Czekaj, bo ja chcę kilka, a nie w miejscu stawać.
Figo, pięknie.
<laughs> A, a nie, to ja!
I to ty, ta, i Manoyek uwalnia duszę, D N S.
Uuu, trzy kile.
Stań w miejscu.
Dobra, staję w miejscu.
I pa, robisz się niewidzialny.
Tylko oczka mi widać. O kurczaki. Mogę tańczyć? <laughs> Dobra, no widzowie, to jest naprawdę najgorsza rzecz, jaką dodali do tej gry. Ja nie rozumiem, w tym momencie jest trzydzieści duchów i trzydzieści cztery normalnych graczy i mam nadzieję, że te duchy pojawiają się faktycznie tylko tutaj.
Już więcej duchów niż graczy. To chyba wszędzie.
Czy ja widzę wszystkich duchów na mapie? Tak, widzę wszystkie duchy na mapie, czyli prawdopodobnie one pojawiają się wszędzie. Papryk, co oni zrobili z tą grą? Tak, jak macie mniej H P, o, jak macie mniej H P, to po prostu sobie podchodzicie do przedmiotu, zjadacie i jesteście leczeni, więc technicznie możecie być nieśmiertelni.
O, jest Iron Man.
Dobra, moi bracia, zobaczcie na to, jak to na mapce wygląda. Zobaczyli typa i w dziewięciu go dojechali. No nie no, to nie ma szans. Zabili mi kolegę.
<laughs> Widziałem.
Papryk, to jest smutne, ale...
Ale tylko trzy osoby żywe są.
No i to jest dwie z nich to są.
Cztery.
W momencie, w którym ja się nie ruszam, widać mi tylko oczka prawdopodobnie. Jestem bardzo ciekaw, chciałbym to zobaczyć z zewnątrz, jak to wygląda, ale czemu tu nikt nie przychodzi? A już jeden leży.
Już leży jeden. Za tobą, za tobą.
Czemu na mnie się uwziął?
Dawaj. Pięknie, Adrian.
Dobra, mamy kolejne kilki, widzowie! I zostały trzy osoby. To ciekawe, bo były cztery przez dłuższą chwilę. No i ja wiem, gdzie oni są, bo oni byli gdzieś tam, więc na zdrówko.
O Jezus. <laughs> Dziena.
Więc muszą być gdzieś niedaleko technicznie.
<clears throat>
Dobra, patrz na to, z każdej strony teraz ich dojeżdżają. No nie, no to to jest, to jest czas.
Dostał, nie ma kewa już.
Tylko ja jako ostatni będę tam dojeżdżał. Ty, ma tą, to jest ta lot, miotła.
To zmiotła, nie Silver Surfer?
Tak, miotła Silver Surfer. To nie jest mio- Silver Surfer, to jest miotła, patrz.
Oho. Ale gang.
O Jezus, patrz na to.
Pa, uciekają, żeby ten, no, żebyście nie mogli ich na H G K.
Mamy to!
Królewski koszmar!
Królewski koszmar. Moje pierwszy win w nowym sezonie. <laughs> I jest to win będąc duchem. Myślałem, że odcinek Wygraj tylko duchem będzie ciekawy, ale w sumie to chyba każdy potrafi zrobić, więc jestem bardzo ciekaw, czy to się zalicza do winków, ale teraz chcę zagrać jako nieduch. I Papryk żyje, który ma miotłę podobno, bo są jakieś nowe domki, nowe chatki wiedźm, w której są mityczne miotły i cukierki.
I cukierki.
I ja nie wiem, o co jeszcze chodzi, bo nie byłem tam, bo Papryk strollował i poleciał gdzieś indziej, ale Papryk, musisz uważać na to, że wszędzie mogą się czaić niemiłe duchy, które chcą nas pokonać i prawdopodobnie się czają.
Wiem, wiem. Trzymaj cukieraska. Takie są na przykład cukieraski.
Cukierek kukurydziany.
A czekaj, ja przetestuję.
A nie mogę go użyć, bo mam fulla pewnie.
Właśnie ja testuję.
Nic to nie daje.
Daję życie, odnawia.
Ty, a coś tak świecę dziwnie? A, bo mam tą panterę. <laughs> A to nie jest jako, że item, tylko jako, że miotła.
To jako, że item.
Czyli to nie jest mityczna moc, to jest po prostu mityczny item.
Nie, to jest item. Ta.
Ale pokczam! Nie, no to jest praktycznie to samo co Silver Surfer.
Odpalam miotłę, nara. O nie, Adrian, wylądowałem na drzewie.
Duchy są!
O, to dobrze, że uciekłem na drzewo.
Jeden leży i jest ten nowa kusza. Biorę kuszę.
Dostał. Leży.
Leży, brawo.
Nathan.
Dobra, mamy dwa duchy. Ja mam kuszę nową, tutaj też jest, czyli ze wszystkich chyba tych e, nowych kolegów wypadają kusze.
To ja chcę kuszę. I ta, dynotnica.
Bierz ku... Jeszcze jest granatnik. Dobra, zostawiam supermocy i biorę granatnik.
Dobra, biorę kuszę. Ile bije kusza?
Pukszą.
To dość szybko.
Ej, zabicie ducha liczy się jako kill, przecież teraz będzie tak łatwo K D budować. PogChamp! Może w końcu nie będę miał zero kropka zero jeden. Kolapsuję was. Elo. pięćdziesiąt dostał z kuszy.
No. Duch, ducha masz na plecach!
Mam, mam, mam.
Mam, mam, mam. Pan Pisztaka to jest, jego znam.
Umieram.
Nie.
Przeżyłem! Typa na górze z kuszy trafiłem za pięćdziesiąt biało. Ty, ale jakbyśmy wygrali mecz jako nie duchy, to byśmy byli pierwszymi, jedynymi osobami.
O, są typy na ruinach. Ta, Polakami, no. Pierwsi Polacy, co wygrali.
Koło mnie tutaj gdzieś się strzelają. A tu jest jego koleżka.
Ja patrzę w tą tego w takim razie.
Na biało też siedzi.
Drugi. Leży jeden.
Jeden leży. Jak ty? Dobra, uciekł, odgoniłem go. Mam miotłę jakby co.
Ja też.
Ja nie mam żadnego leczenia, to jest jakiś problem tych gierek.
O!
Co te duchy robią?
Stary, ale jest młyn. Tu duchy, tu prawdziwi ludzie. Dobrze, że ta strefa trochę znika. Gdzie masz ducha?
One za szybko biegają! O, oj, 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 uciekaj, Manojku! Huh, wszędzie są duchy. <laughs> jedenaście osób, dwa duchy tylko. No ale wiadomo, że te duchy będą się i tak zamieniały. Znaczy ludzie będą się zamieniali w duchy, więc koniec końców wyjdzie to samo.
Dobra, miotły odpalam. Oho, duszek.
Schowałem. Mam typa!
Ty, rzut pod nami cały czas.
A duszek skampił na ciebie, biedny.
Pięć osób. A.
<gasps> Mówiłem, że jest bogiem ze snajperki.
Dobra, nie. On tu kampi cały czas. Nie no, taki strzał to moja babcia by trafiła. Dobra, chyba będę duszkiem. O, duszek tu jeszcze jest.
Jezu, dostał.
Nie wiem, no ja mu biało już zostawiłem, ale dramat.
O, teraz miał jeszcze niebieskie.
Teraz się już wyleczy, no. Leży, zabiłem go, zabiłem go.
<laughs> Brawo! I co, i my teraz możemy się teamować?
Masz tu Tomigana, masz tu Tomigana, a ja sobie zjem itemy.
A wezmę sobie Tommy Guna. I my w tym momencie możemy być kumplami tak naprawdę.
Dobra, siema. Ta, możemy.
Trzy osoby zostały.
Ja ich wykrywam, ja ich wykrywam.
I ja cię po prostu na koniec y, dobijam.
O, są. Widzę ich, ty, we mnie wypuść, zabudowałeś mnie.
Ktoś tu przyleciał chyba.
To on, bije cię w plecy.
Ała!
Ten pajac cię bił.
A tam jest typo kolejny.
O!
A! Snajperuje mnie!
Laserują mnie zaraz.
Zostaw, zostaw, zostaw. To ty jesteś?
O.
Biegniesz do mnie, czy nie?
Ty.
To ty?
Nie, zabijaj.
No to mów!
Pięści She-Hulk jest jako moc, jak coś.
Pytam osiem razy, czy to ty?
No nie, no mówiłem ci, że ten, że ja uciekam.
No nie mówiłem. Tyle starań, żeby wygrać jako typ. I Papryk strollował.
Leży.
Leży.
Nara. Teraz został ostatni. Mam pomysł, dawaj. Ghost Rider. A, wygraliśmy.
No nie wiem, było, było blisko w sumie, żeby wygrać. Jak z Paprykiem się steamowaliśmy, to już pod koniec było naprawdę spoko. Szkoda tej końcówki i tej miskomunikacji, byłem pewien, że to był Papryk, bo ten typ do mnie w ogóle nie podchodził, dopiero na koniec zaczął mnie bić.
No ta.
No ale <laughs> nie wiem, co mam powiedzieć w tym update'cie.